Cześć, mam na imię Karol, witam Was w najnowszym odcinku na moim kanale Karol na Rowerze. Dzisiaj wrócimy do przeglądu rynku, jeżeli chodzi o rowery gravelowe. Dzisiaj dojdziemy do okolic 4000 zł. Już w tych cenach można naprawdę znaleźć bardzo ciekawe oferty. Tylko nim zaczniemy, parę ogłoszeń. Po pierwsze, robię to 7 kwietnia, więc dostępność tych rowerów lub ceny tych rowerów mogą się różnić w momencie już nawet samej publikacji tego filmu. Drugi problem, jeżeli chodzi o te rowery, to tą listę, którą tam mam, przygotowywałem już dobre 3-4 tygodnie temu, więc też ona może już być trochę zdaktualizowana i niektóre produkty mogą być już albo w ciekawszych, albo w gorszych cenach, zależnie czego szukamy, zależy gdzie patrzymy. Taki disclaimer, ale mimo wszystko ja to traktuję bardziej jako zabawę. Mam nadzieję, że Wam też się taki przegląd spodoba, szczególnie że poprzednie przeglądy mają bardzo dobre wyniki jak na mój kanał, dlatego liczę, że będziecie tutaj ze mną dalej. Zachęcam do subskrypcji mojego kanału, zachęcam do oceny tego filmu, zachęcam do komentowania tego filmu. Dajcie znać, które rowery Wam się podobają, które Wy byście wybrali. I przypomnę jeszcze zasady tego odcinka. Mam w miarę najtańszy rower z danego przedziału i po prostu sprawdzam, czy dopłaciłbym po prostu do droższego roweru. I tak, poprzedni odcinek w moim mniemaniu najfajniejszym rowerem był Marin Gestalt, który za 3520 zł nie miał najfajniejszego napędu, bo był to napęd wspierany przez tylną przerzutkę Clarissa, przednią także, na korbie FSA, na aluminiowym Amorze z hamulcami Tektro, więc tutaj plus, jeżeli chodzi o tą półkę cenową. Ale tak, napęd przeciętny, ale sama rama mi się bardzo podoba, marka Marin też mi się podoba. Jedynie dyskusja, który kolor mi się bardziej podoba. Jakby czarny był z czerwonymi napisami jak mój stary Marin, wtedy zdecydowanie bym brał czarny, ale ten niebieski powiedzmy, że też jest elegancki, więc tutaj dyskusja nad kolorem, który bym ostatecznie wybrał, ale no ten rower w każdym razie wygrał przez moją sympatię przede wszystkim tutaj marki ostatni odcinek. I tak bardzo mocno byłem upominany o to, że Niewiele drożej, chociaż już trochę drożej można dostać, chociaż zależnie to chyba od rozmiaru, jeszcze sobie sprawdzę. 5,1, tak, zależnie od rozmiaru można nieznacznie drożej dostać Kellisa Sota 30 w kolorze niebieskim. Jak mogliście zobaczyć mój odcinek, czy warto kupić Kellisa Sota, mówiłem wyraźnie, jak najbardziej zachęcam do zakupu tego roweru. Co więcej, ja osobiście dopłaciłbym do starszego modelu żółtego, ponieważ kolor mi się bardziej żółty podoba, chociaż ten niebieski też jest bardzo atrakcyjny. Jednakże, jeżeli chodzi bezpośrednio o te dwa rowery, które mają bardzo podobny osprzęt, są rowerami bardzo podobnymi, to przez moją sympatię do Marina dalej wygrywa Marin. Pomimo tego, że tutaj średnio mi się podoba skręcenie tej linki i tak mówię, żółty Kellys bardzo mi się podoba. Naprawdę jedyny powód, dlaczego bym nie zdecydował się na Kellisa, a raczej dlaczego nie zdecydowałbym się na Marina, to w momencie, kiedy naprawdę bym mógł przetestować oba te rowery i zdecydowanie Kellys by mi się bardziej podobał. Czy warto kupić tego Kellisa? Tak. Czy ja bym wybrał? Nie. Dlatego Kellys odpada z dalszej rywalizacji. Dobra, dalej mamy... Wracamy do Eskera. Esker 2.0 za 3600, czyli model, który dosyć długo prowadził. Najpierw model 1.0, który wygrał pierwszy odcinek, powiedzmy, z tej serii, potem 2.0 bardzo długo prowadził, tylko że tutaj mamy 2.0 już na napędzie Sora, czyli 3x9. Czyli w sumie chyba tam w Kellisie też było 3x9, a nie 3x8. Moja mała wtopa. Nieważne. <laughs> I tak, mam tutaj rower za 3600. Rozmiary M i L, no mi by bardziej pasowała MK jak nie SK, ale powiedzmy, że ja bym wziął MK. Bardzo uniwersalna konstrukcja, rower, który jest po prostu kochany, uwielbiany, ale no tutaj ponawiam, przez moją sympatię do poprzedniego zwycięzcy i przez to, że ja bym mimo wszystko, mając inaczej, przejdźmy to w inny sposób. Ten rower jest wyceniony drożej, ponieważ mimo wszystko napęd Sora jest bardziej ceniony od Microsoftu Adventa, szczególnie tej starej generacji. Więc wiadomo, że ten rower będzie droższy od napędu z jednym blatem. Poza tym nie Powiem wręcz, że większość użytkowników tego roweru tak naprawdę korzysta w 80% z szosy i może 10% z terenu. Może teraz za mocno generalizuję i właśnie zostaje wyrzucony z forum osób, która śledzi Krossa Eskera. Nieważne. W każdym razie ja osobiście bym wybrał Microshifta 10-rzędowego, a jak już wcześniej wspominałem, nie dopłaciłbym, lepszy dla mnie był Marin, więc tutaj wyszedłbym po prostu na mocnego. Tutaj nie wyszedłbym wiarygodnie, jakbym nagle stwierdził, że wolałbym do Krossa dopłacić z Marina. Tutaj już mamy inny rower, bo mamy Eskera 4.0, czyli propozycję stalową. I tak, jeżeli chodzi o rowery stalowe, zachęcam Was do sprawdzenia mojego odcinku, czy warto kupić Rometa Final. Tam mniej więcej też mówię o moim podejściu do rowerów stalowych. Ogólnie rzecz ujmując, chyba mimo wszystko wolę Marina. Marin mi się po prostu podoba. Moja znajoma ma akurat tego Krossa i no jest, wydaje mi się, zależy jak się jej zapytasz. No ogólnie kupiła go podczas pandemii, więc kiedy nie było za bardzo dostępu do innych rowerów, bardzo słabo się sprzedaje ten Esker. Chyba najgorzej sprzedający się rower, jeżeli chodzi o linię rowerów Esker, przez to, że jest stalowy. Ale ogólnie nie wiem, czy bym się zdecydował. Nie, raczej wolę mimo wszystko rower aluminiowy, a jak już to bym się zdecydował i tak na Marina. Octan One Grid 2, czyli rower producenta rowerów, który osobiście mam. Mam wyższy model jakby od tego producenta, tylko że wyższy model wiąże się też z inną ramą. Ta rama jest prostsza, bardziej łatwiej zrobiona na aluminiowym widelcu z napędem 1/10, więc na gorszym napędzie od mojego. Więc tak, jeżeli chodzi o cały rower, ten rower ma wszystko to, co bym normalnie dopłacił, jeżeli chodzi o te dwie maszynki. Jeżeli chodzi o różnicę pomiędzy Gestaltem a Octanem, to mimo wszystko, jeżeli chodzi o samą kartotekę, to wybrałbym Octana. Ale jeździłem na tym Octanie i powiem szczerze, bo mocno się zastanawiałem w tamtym roku i nawet Selle Italia X3, czyli siodełko, które jest dla mnie randomowym siodełkiem. Nie jest to najlepsze siodełko dla mnie i nie jest to najlepsze siodełko na świecie, ale wiem, że mi pasuje, przejechałem na nim już setki kilometrów, Więc po prostu i przez to, że jest łatwo dostępne i jest w miarę tanie, to jeżeli dla mnie to jest plus, jeżeli jest to siodełko, ponieważ wiem, że w momencie, kiedy po prostu kupuję rower i jest to siodełko, to wiem, że to siodełko będzie mi pasować, nie będzie mi przeszkadzać na dłuższych trasach. Ale jeżeli chodzi o cały rower, no tutaj lubię swojego Octana, bardzo go lubię, ale no niestety tutaj, jeżeli chodzi o bezpośrednie porównanie, to dalej dla mnie wygrywa Marin. Jedziemy dalej. Gravelowy od Krossa, podstawowy model na ten sezon. I tak, no wiadomo, żebym do niego nie dopłacał, szczególnie w momencie, kiedy dostępny jest na lepszym osprzęcie 2.0, czy nawet jest po prostu do wyboru jeszcze tamtoroczny model. Szczególnie, że to jest rama jeszcze tej starej generacji. 1.0 jest jeszcze sprzedawany na starej generacji tej ramy Eskara, kiedy jeśli by to była ta nowa generacja, jeżeli chodzi o tą ramę, powiedzmy, że wtedy mógłbym się zastanowić. Ale przez to, że to jest stara generacja, więc tutaj nie ma do czego tak naprawdę z chęcią dopłacać. Może kolory, ale te kolory, powiem szczerze, ten piaskowy jest spoko, ale ten niebieski jest paskudny. Ten niebiesko z pomarańczem, nie wiem, gryzie mi się to. Może na żywo wygląda to lepiej. Myślę, czy widziałem... Nie, nie widziałem na żywo chyba Eskara 1.0 w tym roku. Ja bym wolał po prostu model z tamtego roku, więc na pewno bym nie dopłacał do modelu obecnego. Jesteśmy w takim momencie na rynku, że po prostu nie opłaca się na razie jeszcze kupować tego roweru, więc i zakładam, że przez najbliższe pół roku raczej na mieście tego roweru nie zobaczę. Oxfield i tak, to jest bardzo ciekawa marka, nie wiem, czy już była w poprzednim odcinku. Jak pierwszy raz zobaczyłem te rowery, to ja pomyślałem, że to jest NS. Że to jest jakaś podmarka kolejna, jeżeli chodzi o Seven Anna, ale to są bardzo po prostu podobne rowery. I tak, tutaj mamy model, który kosztuje 3800 zł, podpisany jako nowość, ale właśnie specyfikacja. Jak bardzo to jest nowość? 2023, więc to nie jest nowość, jest to rower z tamtego roku, na sorce, na napędzie dziewięciorzędowym, z tyłu dworzędowy, no Sora po prostu. Więc cały czas ocieramy się o napęd Sora w tej cenie, więc te wszystkie rowery będą podobne. Pytanie, czy ta rama będzie bardziej podobna do właśnie Oktana poprzedniego, a może już będzie przyjemniejsza i tak jak Oktan już mój. No nie wydaje się, akurat tutaj patrzę na mojego Oktana, patrzę na tego Oxfielda i mimo wszystko wydaje mi się, że tutaj nie dopłacałbym do Sory, bo głównie moja wiedza pomiędzy tymi dwoma rowerami to jest przede wszystkim Sora i to jest chyba... A czy to nie będzie stal? W ogóle? Czekajcie, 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 jaka to jest rama? Aluminium, ale ma prosty ten. Ma prostą chyba tutaj główkę ramy i to mnie zdziwiło, a przynajmniej tak to wygląda na tym zdjęciu. O, tak jak mówię, o ile jest to ciekawa marka i o ile sam rower z specyfikacji nie, no jest ta parowana główka, bo bym się zdziwił, jakby w tej cenie nie było taperowanej główki po prostu. Warto by było się przejechać. Muszę po pierwsze przeczytać więcej o tej marce, ale w tej cenie, no jedynie co to korba na kwadrat. Fajnie jakby była już korba od Sory, a nie taka jakaś podmiana, albo jakaś podmiana za coś, co jest przynajmniej w klasie tego roweru. A tak to mamy trochę przeceniony rower i tutaj no chyba wolałbym, no sztywna osie, to jest na pewno plus, jeżeli chodzi o ten rower. Że mimo wszystko ma sztywne osie, ale ogólnie bym do niego nie dopłacał. Moim zdaniem rower godny polecenia, mało jest informacji na jego temat w internecie, więc zakup był na chybił trafił, no i jednak trafił. Fajnie, tak jak mówię, to nie jest to, że ja nie polecam tego roweru, jest to coś ciekawego, na pewno nie wtopicie pieniędzy, jeżeli go kupicie, ale ja bym osobiście dalej wolał Marina. Fujiari 2.5, matko z córką, jak mi się podobał jeden Fujiari w tych starych wersjach kolorystycznych, kiedy miał jeszcze na widelcu górę Fuji, one tak super wyglądały, teraz są po prostu, nie wiem, takie bardziej nijakie. Tak samo lapier strasznie stracił. Ja mam akurat ostatni w tym malowaniu lapiera, ja go kupiłem, bo stwierdziłem, że już nie będzie takich szos, a wbrew pozorom i tak i nie. <laughs> Lubię swojego lapiera, ale jeżeli chodzi o kolorystykę już w kolejnym w sezonie, to była po prostu taka nuda, a no to tutaj powiedzmy, pomimo że są też pomarańczowe akcenty, nie wiem, Fuji obecne mi się średnio podobają, na pewno mniej podobają od starego Yari. Ciekawym motywem jest to, że jest aluminiowa rama i stalowy widelec. Dawno się takiego połączenie nie stosowało. A tak jak do graveli jest to, wydaje mi się, bardzo fajna opcja, ponieważ jeżeli chodzi o stal, stal bardzo zdecydowanie lepiej pochłania drgania, więc jeżeli chodzi o jazdę w terenie, to stal jak najbardziej lepiej się sprawdzi niż aluminium. Do tego stal nie ma problemów z, jeżeli chodzi o montaż dodatkowych sakw, więc tutaj nie ma ryzyka, że uszkodzimy ten widelec. Więc ogólnie rzecz ujmując, bardzo fajne połączenie, jeżeli chodzi o tani gravel, bo no nie oszukujmy się, jeżeli chodzi o gravele, no to 4000 to jest dalej stosunkowo niska cena, choć już prawie dochodzimy do rowerów, gdzie możemy kupić dwa razy Eskra 1.0, ale mimo wszystko wybrałbym model od innego producenta, na przykład Marina. I tutaj mamy klasyka rocka, Marin Four Corners. Ja chyba wiem, o czym zrobię kolejny odcinek, czyli czy warto kupić Marina Four Corners. I krótka odpowiedź na szybko to jest Marin Four Corners, naprawdę klasyka rocka, model, który jest od lat znany, kochany, uwielbiany, który ogravelowił Polskę wraz z Aspre, pierwszy po prostu dostępny za w miarę ludzkie pieniądze rower gravelowy, wóz drabinasty. Ja pamiętam ten niebieski kolor tego Marina. On był przecudny, przepiękny. Jeżeli decydowałbym się na rower stalowy, to kupiłbym Four Cornersa. Czy wolę Four Cornersa od Gestalta? Wolałbym wrzucić do Gestalta albo fajniejsze hamulce, albo korbę fajniejszą, albo w ogóle napęd fajniejszy, ale nie dopłacałbym do Four Cornersa po prostu, więc ja dalej wybieram model tańszy. Nie dopłacałbym w tej chwili do Four Cornersa, ale w momencie jakbym szukał roweru stalowego, to oczywiście Four Corners byłby gdzieś na szczycie rowerów, nad którymi bym się zastanawiał. Boreas, Boreas, Boreas. Trudny, trudny przeciwnik się trafił. Lubię po prostu Aspre Boreasa. Lubię te rowery. Lubię w sensie tą ramę. W jedynce jeszcze są akurat napęd 1 na 10 i bardzo mały zakres, jeżeli chodzi o ten napęd, bo będę miał to opisane Lubię ten kolor nawet bordowy, więc ten rower mi się naprawdę podoba. Hamulec hydrauliczny to jest chyba kłamstwo, tu nie ma chyba hydrauliki. Linka jest tu widać, że linka, wiem, bo się wkurzałem, żeby ustawić tą linkę, więc hydraulika to jest nie jest prawdą. No, 10-rzędowy Apex, muszę się dowiedzieć, ale z tego co mi wiadomo, to Apex jest po prostu jeden i nieważne czy będzie 10 czy 11-rzędowy, po prostu i tak będzie mógł obsłużyć 40, 11, 34, czyli mały zakres i to ten zakres mnie boli. Właśnie to jest problem z Rometem. Warty jest tych pieniędzy, no co ja powiem, no wymieniacie tylną kasetę i macie już rower na 11-rzędowej kasecie, więc jak najbardziej to jest rower warty swoich pieniędzy, ale czy wolałbym Marina, czy wolałbym Rometa? Trudne pytanie. Trudne się wylosowało. Ja się chwilkę zastanowię, ok? Boreas ma fajniejszy napęd i przez to, że najprawdopodobniej nie mam stuprocentowej wiedzy, ale wystarczy wymienić tylną kasetę na 11-rzędową, która i tak wejdzie na tą piastę. Tylko pytanie, czy z podkładką, czy bez podkładki, nieważne. Uznajemy, że bez wymiany połowy roweru da się włożyć 11-rzędową kasetę. Wybrałbym Rometa. Tutaj bym już dopłacił do tego Apexa, do fajniejszych hamulców. Też przez to, że lubię tą ramę, bo samą ramę, ja pamiętam jak pierwszy raz wsiadłem na chyba pierwszą czy drugą generację Aspre. Ja wtedy miałem pół roku Meridę i było trochę takie... Dlaczego kupiłem Meridę? Bo mi pasował Apex. No nie Apex, to po prostu Aspre. A wersja Boreasa, czyli Aspre z napędem 1 na, tym bardziej do mnie przemawia. Więc tutaj Boreas, ze względu na to, czy na pewno by się dało założyć tylną zębatkę 11-rzędową, to wtedy zdecydowanie Boreasa, ale tutaj już jest tak na granicy, jeżeli chodzi o moją decyzyjność. Dobra, i tutaj 4, to jeszcze tego flapjacka zrobimy. Czyli stalowa propozycja od... Jak on ma grubą oponę. To niemal wygląda jak grubas od tego. <laughs> Grubas od na baranku, czyli fat bike. Matkę z córką, fajny ten rower. Podoba mi się on.
Jaki on to ma napęd? No stalówka, on będzie dużo ważył. WTP Nano 2,5, czyli to są górskie opony. 12,5, stalowa rama, 2x10, GRX. Jeżeli ta waga jest prawdą, 12,5, przecież 12,5 to aż zważę tego, aż zważę swojego Oktana. Albo wpiszę tutaj, nawet nie muszę wpisywać, co mogę, bo mam chyba go przygotowanego. Dobra, nie mam go przygotowanego. Ile waży mój Oktan? 10,8? Chyba w snach. Jak on waży 10, chociaż może. Nie wiem. Poważę jutro swoje rowery. Ja też mam ciężkie ten, ja też mam ciężką, już widzicie, co będzie w następnym odcinku, bo to jest ostatni rower dzisiaj. Czy zdecydowałbym się na tego Flapjacka? Nie wiem. Kurde, jest to bardzo ciekawy, fajny rower. Musiałbym się przejechać po prostu. Jestem mega ciekawy tego roweru. Jest to coś, co na pewno jest warte rozważenia jako rower do, jakbym szykował się na podróż po Azji, po Afryce, to czy bym wybrał Oktana, czy wybrałbym Boreasa, wtedy bym wybrał Oktana. Ale jeżeli chodzi o moje takie quasi sportową jazdę, czyli po prostu zamontowanie tylnej sakwy, szybko pojechać czy szlak Orlich Gniazd, czy po prostu szybko pojechać do Niepołomic i no właśnie to jest mój problem z gravelami, że za bardzo teraz nie mam gdzie nimi szaleć, że w Katowicach miałem więcej pola do popisu. Dlatego no ten rower po prostu w moim przypadku jest to mega ciekawy rower i na pewno chciałbym go spróbować. Ale w moim przypadku wygrywa po prostu Boreas. I jeżeli chodzi o rowery do 4000, dzisiejszy odcinek wygrywa Romet Boreas One Light.
Dajcie znać, co wy byście wybrali, dajcie znać, co wam się podobało. Zachęcam do komentowania, zachęcam was także do subskrybowania tego kanału. W ten oto sposób zbliżacie mnie do celu, które pozwolą mi rozwijać dalej ten kanał. Dajcie znać ewentualnie, co po rowerach gravelowych, czy rowery szosowe, czy rowery crossowe, czy być może rowery górskie. Choć powiem szczerze, jeżeli chodzi o temat graveli, pomijając fakt, że mógłbym go w ogóle nie kończyć, to już jesteśmy bliżej zakończenia tej serii, więc ale mimo wszystko jeszcze dwa odcinki jestem w stanie dla Was przygotować. To wszystko na dzisiaj. Do usłyszenia, do zobaczenia. Cześć, pa pa.